O, cześć. Nie wiedziałem, że dajesz korków, ale uwierz, mi nie będą potrzebne.
Oczywiście, że będą, głuptasku. Ta dziewczyna z naszej klasy chyba bardzo cię rozprasza.
Waleria?
O, tak, Waleria jest strasznie niemiła.
Cóż, ja osobiście bardzo ją lubię. Musisz ją bliżej poznać i założę się, że też ją polubisz. Idę się myć, padam z nóg.
No jak dla mnie, to wy nie wyglądacie, jakbyście się lubili.
Oj, Ruby, nigdy nie oceniaj książki po okładce.
Wsadź sobie w dupę te pieniądze. Mamo, wróciłam! Hej, jak się czujesz? Chyba trochę lepiej. Mamo, może powinnyśmy zainwestować w dobrego psychiatrę i psychologa. Nie obraź się, ale mam dość zastanawiania się całymi dniami, jak jestem w szkole, czy nic ci nie jest. Mam dość zamartwiania się o to, czy moja matka nie odebrała sobie jeszcze życia. Nie przejmuj się, w końcu będzie dobrze. Jezu, słyszę to już od tak dawna. Kobieto, weź się w garść. Masz ponad 30 lat, a zachowujesz się gorzej niż dziecko. Wstań w końcu z tego łóżka, zrób sobie dobre śniadanie, później dobry obiad, na końcu dobrą kolację, w międzyczasie wyjdź na dwór. Kiedy kurwa ostatni raz widziałaś niebo na oczy, co? Wiecznie tylko siedzisz, zamknięta w tym pokoju, z zasłoniętymi oknami, pogrążasz się w swojej ciemności, w swojej depresji, bo masz kurwa złamane serce. Nie jesteś już nastolatką, masz dziecko, weź się w garść. Jestem tym zmęczona, zrozum to. Ja też chcę żyć. Kocham cię, ale... Waleria, nie przeklinaj do mnie. Ta, cokolwiek. Jestem zmęczona. Dotarło to do ciebie?
Cześć, co to za krzyki?
Wujek Jason! Moje wybawienie. Próbuję przetłumaczyć mamie, żeby w końcu wzięła się w garść.
Zgadzam się. Cierpienie to jedno, ale ty po prostu zaniedbałaś swoje funkcje życiowe. Wpadłaś w kompletny letarg.
Zgadzam się z wami. Ubiorę się i przejdziemy się na spacer. Ja płaczę tyle lat, a ten idiota pewnie jest gdzieś na świecie i świetnie się bawi. Muszę w końcu wyjść z tej jaskini. Przepraszam, skarbie. Nie wiedziałam, że to dla ciebie tak męczące. Nie dochodziło to do mnie. Mamo, ja naprawdę cię kocham, ale jest mi cholernie ciężko. Wiem, skarbie.
A ten Lorenzo to całkiem fajny chłopak. Fajnie to on jedynie wygląda, ale to by było na tyle z jego zalet. Przesadzasz. Jesteś uprzedzona do mężczyzn. A dziwisz mi się?
Ja się nie dziwię.
Widzisz, wujek mnie rozumie.
Zołza.
Słucham cię.
No nie daj się prosić, ostatnio było fajnie.
Już ci coś...
Tak, wiem, puściły ci emocje. No i co z tego? Wciąż było fajnie. Jak dla mnie możesz nawet częściej dawać upust emocjom. Lubię, gdy ściągasz z siebie tą twardą skorupę.
Przyjedziesz po mnie?
Przyjdę, przejdziemy się.
Byłam już dziś na spacerze.
Boże, to pójdziesz na drugi, nie znoszę cię. Zawsze musisz wszystko tak komplikować.
Zaraz się rozmyślę. Co ja się pakuję? To się nie skończy dobrze. Spokojnie, Waleria. To wciąż ten Lorenzo, który cię skrzywdził. Nie ten, który był przedtem. To ten, który cię skrzywdził.
Cześć, piękna.
Mhm, cześć.
Widzę iskierki radości w twoich oczach. Opowiadaj.
No i tam od razu iskierki. Po prostu miałeś rację. Myślę, że zapewniłam mamie tego kopa, o którym mówiłeś. No i się ogarnęła. Otrząsnęła się tak nagle. Ciekawe tylko na jak długo.
Pamiętaj, nawet jeśli się pogorszy, to nie płacz, że się skończyło, a ciesz się, że w ogóle było. Taka poprawa dużo zmienia.
A co u ciebie?
No właśnie, nie uwierzysz.
No dawaj, po co tak przeciągasz?
Ojciec zatrudnił mi korepetytorkę.
Mhm, no i co w tym niesamowitego? O wow, ekscytujące! Zobaczył, że chujowo się uczysz i w końcu postanowił ci pomóc. Gratulacje!
Wcale nie uczę się chujowo. Problem w tym, że jako korepetytorka przyszła ta nowa z naszej klasy, Ruby.
Okej, to jest dziwne.
Może przekażę jej, że ty bardziej potrzebujesz korepetycji.
Spadaj, Enzo, nie wytrzymałabym z nią nawet sekundy.
A to niby czemu?
Nie wiem, jest w niej coś dziwnego. A na dodatek kogoś mi przypomina.
Kogo niby?
Reginę. Twoją wielbicielkę, pamiętasz ją?
Aż mnie ciarki przeszły, o niej się nie da zapomnieć.
No, nie da się, zdecydowanie.
Ciekawe, co się z nią stało. Wypisywała na mój temat takie rzeczy, że aż mi się płakać chciało. Miałem 13 lat, a ta psycholka wypisywała na swoim blogu, że mam największe przyrodzenie z całej szkoły. Choć wcale nie zaprzeczałem.
Boże, jesteś obrzydliwy.
No co, normalna sprawa.
To było straszne, nie mów tak przy mnie więcej.
No, w końcu dotarliśmy. To jezioro jest trochę nasze, nie uważasz?
Czemu niby?
To tutaj pierwszy raz się do mnie odezwałaś. Na wycieczce w przedszkolu zapytałaś, czemu mam taką dużą głowę.
<laughs> Tak, pamiętam to. To chyba po to tak przypakowałeś, żeby twoja głowa była proporcjonalna do ciała.
To jest duży mózg, moja droga.
Tak, od razu. Nie przesadzaj. Nad czym myślisz?
Myślę o mamie i o tobie.
Dosyć dziwne połączenie. I co wymyśliłeś?
Strasznie za nią tęsknię. Boję się, że mój ojciec mógł mieć z tym coś wspólnego. Ale na razie nie mogę ci za dużo zdradzić.
To zdradź cokolwiek.
Masz piękne oczy, a te iskierki radości w nich sprawiają, że jesteś jeszcze piękniejsza. Wiedziałaś, że mój ulubiony kolor to niebieski?
Dziwne. Myślałam, że czarny.
Te, jest na drugim miejscu.
Mam ochotę zrobić coś bardzo głupiego.
Więc zrób to. Na co czekasz?
Boże, co my robimy? Nie powinniśmy.
Nie ma żadnych przeciwwskazań.
Właściwie to jest jedno. Nie lubię cię.
Właśnie widzę.
Lorenzo, dosyć. To było dziwne.
Czy ja wiem, mi tam się podobało. Mam do ciebie dziwną słabość, Valeria Amaro Iwanow.
Ciągle mnie odtrącasz, a ja mimo to chcę być bliżej. Odkąd cię skrzywdziłem, nie mogłem spokojnie spać. A to przecież miał być tylko dziecinny żart. Nie mogę sobie tego wybaczyć. Cały czas powtarzałem, że będę cię bronił. Nie potrafię sobie tego wybaczyć. Nieraz dostawałem w mordę od chłopaków ze starszych klas, bo cię zaczepiali. A końcowo to ja cię zraniłem najbardziej. Ale obiecuję ci, że więcej to się nie powtórzy. Nie popełnię znowu tego błędu. Zrozumiałem, że jesteś ważną częścią mojego życia. Częścią, której muszę chronić. Nawet jeśli miałbym chronić się co, pamiętaj, że zawsze stanę za tobą murem.
Kretyni tak mają. Nie przejmuj się. Twoja prośba o wybaczenie niedługo trafi do administracji.
Chłopaki, w mieście jest ciutko za spokojnie. Pora coś odpierdolić.